Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to um, kolejny odcinek z gry Team Fortress dwa, update to Meet Your Match. Um, wiem, mój angielski jest okropny. No i sobie zagramy dzisiaj, oczywiście casual, jak widać bardzo dużo sobie pograłem <laughs> samemu. Mamy już ten powiedzmy trzynasty poziom, minus, duży minus za e, zrąbane statystyki, jak widać, które zaliczają tylko śmierć. Um, Zagramy sobie na e, trybach e, głównych, na trybie e, punkty kontrolne, król wzgórza lub ładunek, zdobądź flagę oraz e, atak i obrona. To są raczej słabe, słabe naprawdę mapy. Moim zdaniem, tak więc bez e, zwlekania włączę e, wyszukiwanie. No i mówię, to są raczej słabe mapy i ja w zasadzie nagrywałem już powiedzmy ten odcinek, że tak powiem. Um, trybu casual. No i wyszło czterdzieści minut takiego mech, mech, mech naprawdę, bo to był właśnie atak, typ mapy, atak obrona, Egipt. I <laughs> jest to naprawdę kiepska mapa moim zdaniem, skromnym. No i tam też dobrze pokazało się, e, dlaczego w, nie lubię casuala, co ma jakby pokazały się wady trybu casual, um, czyli Czyli autobalans, gdzie mieliśmy w zasadzie cały czas wróg nami przewagę tych paru osób. Do tego moja drużyna gra, gra najlepiej. Tak postanowiłem to usunąć, ponieważ dużo tam marudziłem. Naprawdę zbyt dużo. U, Badlands, punkty kontrolne. U, u, u. U, już czuję trochę, że to będzie poważniejsza gierka. <laughs> Nie dlatego, że jest jakaś hiper e, ciężka mapa czy coś. E, po prostu Badlandsy to jest dla mnie taki trochę jeden z synonim, takich mapek właśnie e, pasujący idealnie do trybu competitive. Ale to jest idealna mapka na szóstki, na Highland może nie, ale na szóstki e, na pewno. To jest też chyba jedna z najczęściej granych map e, w, na szóstkach. Właśnie nie znam statystyk, na pewno to jest jedna z tych map, które się gra na szóstkach. E, jeśli ktoś nie wie, co są szóstki, to jest taki nieoficjalny tryb competitive. Oczywiście teraz aktualny competitive oficjalny, e, również szóstki, ale to się nazywa tryb po prostu, wiecie, competitive. To co ja mówię o ligach, ja mówię o ligach, o lobby, które wiecie, żeby zapisać, musicie wejść na stronę internetową i tam w ogóle do drużyny dołączyć. No i sobie zagram, chyba dołączyliśmy do gry w trakcie? Czyżby, czy po prostu sobie ludzie latają e, i zabijają rzeczy? O... Czy Demoman? Uuu, zapomniałem zupełnie, o, Demoman raczej nie. View model, to jest minus spory, nie wiem gdzie to przedstawić w normalnych opcjach. Czasy. O. Muszę zrobić ręcznie, za każdym razem wchodzę w Fortressa. O, już się naprawił mój ping, bardzo mnie to cieszy. Mamy dużą ilość scoutów, ogromną. Eee, No to ogromne. No, trzy, trzech szpiegów. O, to raczej nie pójdzie po naszej myśli ten mecz. E, gram sobie z Lock and Loadem, e, z Lock and Loadem, e, wyrzutnią e, bomb samoprzylepnych oraz e, butelką. To jest bardzo moim zdaniem mocny zestaw. Ogólnie e, naturalnie jest jakby e, Demoman bardzo, bardzo mocną klasą. E, jakby no właśnie, natury. O, dzień dobry. <laughs> No to co za bitwa. E, <laughs> zarówno ja chyba jak i on. W końcu się trafiliśmy, bo postanowiłem go walnąć butelką. E, raczej wezmę granatnik normalny. Lock and load. Nie czuję potrzeby, nie mają raczej inżynierów, więc przegrywamy już. Szybko. O, nie mamy medyka. No, oni chyba też nie mają medyka. I mają przewagę liczebną. Już. Widzicie, to jest bardzo duży minus E, trybu. E, trybu. Mm, casual. Brak autobalansu. Naprawdę, to jest duży, duży problem, który musi być jak najszybciej naprawiony. Ponieważ brak autobalansu bardzo często niszczy w zasadzie gry. Chciałem, wiecie, myślałem nad e, wykonaniem skoku na bombie samoprzylepnej, ale chyba nie. Chyba nie chcę tego. Nie chcę marnować życia. Skoro nie mamy medyków, skoro nie mamy inżynierów, to nie mamy jak uzupełniać szybko życia. Więc musimy je oszczędzać, tak? Mógłbym zagrać medykiem. Kto wie, może zaraz to zrobię. Zobaczymy. U. No i wpadłem na samą drużynę wrogą. No i też nie mają medyka chyba. A to dobrze. Z drugiej strony wpadłem na... E, głupio wpadłem na, na, na przeciwników. O i już spychają nas do ostatniego punktu. Słabo zagrałem, po prostu. Słabo zagrałem, przepraszam was za to bardzo serdecznie. E, bardzo serdecznie. No, może nie. Po prostu tutaj naspamy trochę e, tych e, bomb samoprzylepnych. W taki sposób, żeby nie dał rady Pyro normalnie zdmuchnąć. Znaczy, raczej nie da rady. A i tak jak podejdzie, to zdążymy go raczej wysadzić. No, pal z nim. Dałem mu sto. Jakoś ostatnimi czasy słabo mi strasznie z Demomanem. Mamy kiepski balans. Mamy stanowczo kiepski balans, e, jeśli chodzi o, e, o drużynę. No co się dziwimy, no nasza drużyna składa się, znaczy no co się dziwimy, no to nie jest, to nie jest klasy, których chcecie e, składać. Aha, drugi pyro. Czy mnie, nie. Wpadłem na jednego pyro, wpadłem na drugiego pyro. Wiecie co, nie gram, nie gram niż, nie, nie będę grać w tym. Najzwyczajniej w świecie. Żołnierz, żołnierz chyba będzie najlepszy. E, słabo mi tu idzie, naprawdę słabo. <laughs> No dwa trzy, to jest naprawdę dla mnie, dla, dla mnie to są bardzo słabe staty. Eee, Tutaj chyba skoczył. Ale też ci nasi gracze są tacy... Ja też dobrze nie gram, więc to też. Cholera by to, <laughs> cholera naprawdę spieszyłem. Ale mamy kiepski balans, to jest właśnie mówię. To jest główna przyczyna, dla której przegrywamy, to jest kiepski balans. Eee, jakby nie potrzebujemy tylu klas wsparcia, potrzebujemy jakichś mocnych fighterów. A no właśnie, proszę bardzo, właśnie. No super, czyli tam. To też minus duży Badlands, ale to zaraz, no przegrywamy po prostu głupio i tyle. Eee, to jest minus Badlandsa to, że strasznie szybko się zajmuje te punkty, szczególnie jak jest więcej osób. No to jest tak. Sorka memorka. Win brak kombat... Win brak autobalans. Ale też słabo zagrałem. No, racja, bo tutaj trzy dwa jeden banan. E, bardzo dobrze e, stwierdził, że przegrywamy, ponieważ mamy najzwyczajniej w świecie zbyt dużo klas wsparcia i to jest absolutna prawda, tak? Oni po prostu się nas wcinają jak w masło, tak? Bo miękkie klasy to miękkie klasy, mamy czterech szpiegów właśnie. No, jakby...
Are you fucking kidding me? Four spies? Serious?
Kiedy oni mają dużo żołnierzy, dużo pyry, to też jest... Okej, okay, wyrzuciliśmy jedną pyrę. Druga pyra się pojawiła, z tym nie wygram, po prostu nie wygram. Już za dużo ich było. Drugi żołnierz to taki bardzo, ile, bogaty powiedzmy, więc. I, i, i... Proszę powiedzieć, co to jest! Proszę powiedzieć, co to jest! Dla, dla... Tak rozgrywka. Oni sobie po prostu siedzą tam i...
Change class, please. Please, please. Change this fucking class. Thanks.
Okej, no już mamy kogoś na, na, na spawnie, super. Sam w twarz, to był direct hit. To był direct hit, czyli super szybka wyrzutnia rakiet dla... Znaczy super szybka w sensie prędkość pocisku duża. Dobra. Dobra. Po kolei. E, trzeba. Okej, oberwał sam od siebie. Dobra, idź. Jest twój. Dobra, w sumie jest mój. E, mamy za mało H P, wycofujemy się. Zawsze jak macie tak powiedzmy tak około poniżej stu H P, to najlepiej się wycofać, ponieważ jesteście na strzała w zasadzie od jednego żołnierza. Rakieta może wam zadać najwyżej yy, sto, sto obrażeń. To jest fakt. I mamy tutaj... A Jezu, Demonite'a. Słabo.
No, też gracze, którzy nie mają <laughs> pojęcia o grze. Naprawdę. To jest najsmutniejsze. O, to było oczywiste. Dla mnie przynajmniej. Nie wiem. Eee, tutaj, o, na szczęście mamy więcej klas e, walki twardych, co mnie cieszy. Mamy inżyniera, też się przyda. Dobra, nie przepadam za inżynierem na Badlands, ale... Ale nie będę narzekać, ponieważ się na pewno przyda. A, e, on już zginął? E, jeśli walczycie na przykład z tym. U, dełe, nie trafiłem. Mogłem się... Mogłem spokojnie przewidzieć, zabić tego szpiega, ale pieprzyłem, przepraszam za to. osiem siedem już? Uuu, słabo, słabo, słabo. Na pewno słabo. No super. A, nie. Słabo, dziwne. Czasem naprawdę ten... Mm, nie lubię tego, jak eksplozje działają. Są naprawdę czasem nielogiczne najzwyczajniej w świecie. To niby wybucha coś koło kogoś, a jednak go nie, do, nie trafia, ponieważ tam jest taka jakby ścianka. Nie wiem, ciężko to opisać. Tak czy inaczej, no czasem ma takie błędy, jakby nie wiem, czy to powinno być, czy nie powinno być. Z jednej strony można tym używać taktycznie i trzeba po prostu wiedzieć, gdzie strzelać. Z drugiej strony, no nie wiem. Teraz to, może tak, inaczej. Teraz, uuu, było blisko. Eee, teraz to to marudzę, bo, bo, bo mnie to zabiło, tak? Znaczy zabiło. Sprawiło, że nikogoś nie zabiłem. Pewnie kiedy mnie to nie zabije, to będę to wychwalać, tak? Tak zawsze jest. Eee, powiedzmy, jest taki hipokrytyzm w ludzkim umyśle. Eee, strasznie nie lubię tego pomieszczenia, ono jest mocne. Eee, to był błąd. <laughs> Eee, jakby co zrobił źle ten, e, tenże demoman? On użył e, bomby samoprzylepnej, żeby e, na mnie w taki sposób, że się wybiłem w jego stronę. Pamiętajcie, jeśli walczycie z dobrym demomanem, podejdźcie do niego blisko. Naprawdę. To wtedy on ma przerąbane, ponieważ demoman jest, prawdę mówiąc, bardzo słaby na, od, na dalekie i na bliskie odległości. Jest szpiegiem. O, jednak nie. Brawo dla ciebie, gratulacje. Dostajesz... Ee, dostajesz... Powinien dostać medal za to. To mamy inteligentne osoby w przeciwnej drużynie. Znaczy inteligentne, no i to się nagrze. No i mamy e, W N plus jeden Pyro. O, ktoś tam zajmuje nam punkt. Dobra robota. U, akurat mam top score w drużynie, ale w tym wypadku to nie jest powód do dumy, biorąc pod uwagę, że po prostu przeciwnicy mają ich o wiele więcej. Jestem jakby lekto z ich drużyny, o. W tym guście. Zajęliśmy punkt. Po co ty tauntujesz? Tak, ja rozumiem, że tauntowanie jeszcze... Jakby rozumiem tauntowanie.
No, tu spieprzyłem naprawdę. Mogę to spokojnie przypilnować. Ale chybiłem ze dwie rakiety i dałem się spalić mocno. Mocno dali mi popalić, że tak powiem. <laughs> Tam idzie heavy, ale on nie ma pojęcia, że musi najpierw zająć tamten punkt najwyraźniej. Co wykorzystamy, żeby go zająć od tyłu. O, było blisko, naprawdę blisko, głupio. Powinien był najpierw wziąć osłonę. Jakby wziąć osłonę, po prostu znaleźć osłonę i dopiero potem zacząć go atakować. Bo jest najzwyczajniej taki głupi heavy i jednak mimo wszystko może was spokojnie załatwić. Niestety stracimy punkt, no ale też <laughs> my to raczej przegramy. Tyle było. I szarżował Demoman. I odbił rakietę moją, ale to spokojnie. Trzeba też... E, to, to nic się nie stało, tak? Że ktoś odbi, odbił rakietę, nic się nie stało. No, z tego względu prostego, że właśnie możemy zrobić coś takiego. On ma... Mamy, że on ma czarną skrzynkę. Jeśli macie, używacie normalnego, normalnie wyrzutnej rakiet, nie powinniście używać, nie, nie walczcie z nim bezpośrednio. On zawsze z wami wygra. Jakby, żeby zabić ee, takiego żołnierza, trzeba średnio trzech rakiet. Średnio, tak? Oczywiście można zabić tylko dwoma, ale średnio potrzeba tylko trzech rakiet. I dlatego ee, on z wami wygra, ponieważ on te trzy, średnie trzy rakiety ma, on się jeszcze leczy yy, przy okazji walki, tak? Kiedy on walczy, najzwyczajniej w świecie się leczy, tak? To jest czarna skrzynka. Wymieniacie e, jedną ze swoich e, rakiet, tak, na e, otrzymywanie e, ojeju, e, na obrażenia, o słabo, e, na obrażenia, mm, co ja gadam, na obrażenia, na leczenie się po prostu, tam jest do dwudziestu obra- e, punktów zdrowia zdobywacie. Za trafienie bezpośrednie wroga, no to zawsze po prostu daje wam czarna skrzynka przewagę w walce z innymi żołnierzami, no szczególnie w walkach jeden na jeden w ciasnych pomieszczeniach. Raczej wygra wtedy po prostu najzwyczajniej w świecie czarna skrzynka. Ale to chodzi też w tej grze, że ona jest bardzo sytuacyjna. No okej, oberwałem, cofamy się. Dostałem w twarz najzwyczajniej w świecie z, e, z Direct Hita. Takie bezpośrednie trafienie z bezpośredniego trafienia, hehehe. No gdzieś tu siedzi na pewno, chyba go nie ubili. Znaczy na pewno siedzi. Nie ubili go z tego, co widziałem. Kupię, bo jakby skoczyliśmy obydwoje, tak? I się zderzyliśmy i on ma przewagę, bo Direct Hit po prostu zadaje obie, ogromne obrażenia z bliska. To jest niestety niby broń, która miała być... U, to było słabo naprawdę z mojej strony. U, dziękuję, dziękuję, Ninja Gaming kropka p l.
Tam mamy jakiegoś słabego szpiega, który próbuje grać pod e, ambasadora. No to, to nie chcę powiedzieć, że słaby, tak? Wiecie, to po prostu teraz oceniam po prostu mm, sobie tak jakby o stopień zagrożenia, o, w ten sposób, że raczej nie mam się czego obawiać, szczególnie biorąc pod uwagę, że e, najzwyczajniej w świecie... O, próbujesz odbijać moje rakiety. Byłaby szkoda, gdybym nagle odleciał w nieznane. E, ugaś mnie! Jezu, ja też nie lubię takich pyr. Znaczy chyba ktoś mnie zauważył, ale nienawidzę pyr, które nie mają pojęcia o gaszeniu ludzi po prostu. To jest takie denerwujące. Jak nie wiesz czym, czym grasz, to tym nie graj, powiem. Dobra, lekko się zdenerwowałem, bo po prostu nie musiałem tam ginąć. Eee, nie musiałem, tam był medyk, tam był ten, no i... I, i się porwało. Jednak ten szpieg chyba jest nieco lepszy, niż się wydaje. Dźgnął dwie osoby z naszej e, drużyny, więc... Ale już jest martwy. Mm, już idą do nas, super. Jesteśmy ciągle defensywie, raczej tego nie wygramy. Mówię, nawet z medykiem. Dzięki. Fajnie, że mam medyka, ale ja raz, nie lubię grać z medykiem. E, dwa, bo to nie jest taki też hiper zaawansowany medyk, tak? Okej. Może najpierw coś trafię, byłoby miło. Okej, okay, to jest, pomogliśmy naszego pyrę. Musimy... No, cholera by to. Ten Demoman, on używa... E... Jezu, jeszcze jeden? Jeszcze jeden! Demonite, oni są naprawdę wkurzające. Ej, ludzie! O, rozwaliłeś. Bardzo dobrze. Dobra robota. Swag hajsy. Okej. Dobra robota. Powstrzymał atak Heavy'ego. O, więcej ataków? Ojej, naprawdę? Czy nikt nie, nie pilnuje tego wejścia? Oni teraz chyba wszyscy tędy przyszli. To jest najprostsze. Dobra, ja to będę pilnować. Okej, ubiliśmy ich demomana, który miał bodajże głowę zebrane. Bardzo dobrze. E, bardzo źle! Uhuhuhu. To było niebezpieczne. Cofamy się, cofamy się, cofamy się. Mamy kolejnego medyka? Mamy kolejnego medyka. Bardzo mnie to... Mamy trzeciego medyka! <laughs> Uhuhuhu. Mamy trzech medyków chyba. Znaczy nie wiem. Wydawało mi się. Eee, mamy dwóch medyków? Przecież tam był jeden, drugi był? Nie wiem, coś pomieszałem. Kabeł. Eee, dzięki. Dzięki. Za nadleczenie, bo nadleczenie jest naprawdę potężną bronią. Uważaj, nie. Okej, przejmujemy ten punkt. Dla jej królewskiej mości, czy coś. Dobra, ten pyro to nie może się dostać. Ten może tylko nawalać z rakiet, bo nie umie skakać. Tu mamy szpiega. Przejmę to, przejmę to spokojnie. Wow, ale salwa rakiet. No, z drugiej strony to był e, bazuka tak zwana. O, widziałem, że chciałeś tu wejść. Nie, nie, nie wejdziesz tutaj. Nie pozwolę.
O! Ale mnie zaskoczyłeś, dobra. Przepraszam. Co ja właśnie zrobiłem? I dlaczego przeżyłem? <laughs> Co się tam wydarzyło? Nie mam pojęcia. I wiecie co? To jest właśnie piękne Team Fortressa. To jest piękna gra. Łatwo. Nawet jeśli przegramy, znaczy przegramy raczej, tak? To jest po prostu prawdopodobne. Zostajemy w tyłek i mamy cały czas zajęty punkt. Tutaj widać. Ee, ee, jakby cały czas mamy odblokowany punkt ee, główny, tak? To jednak bawię się dobrze. Może dlatego, że top skoruje. <laughs> No tak zawsze jest, ale dobrze się bawię tym żołnierzem. Demoman tu jest błąd. To nie jest dla mnie, przynajmniej dla mnie mapa dla Demomana. Dlaczego ma bardzo dużo takich, widzicie, wzniesień i innych powierzchni? To jest dla, dla ja nie umiem tak grać. Eee, ja chyba ubiłem im albo medyka, albo e, tu gdzieś szpieg niedzielności zwykłej. E, no, ktokolwiek, cokolwiek. Oni już idą, idą na nasz punkt. To prawda, nie wiem dlaczego jeszcze nie poszli, <laughs> ale już idą. To było dziwne, nielogiczne, mogli to spokojnie zająć w tym momencie. Eee, gdzie są wszyscy i dlaczego? Okej, okay, dodam mi trochę obrażeń. Dobra. Czas na moje zadanie, czyli... U, słabo. Co? Co wy robicie? Nie, random kryty. Naprawdę. No, random kryty są w stanie wygrać grę. No, chociażby na grubym. Niestety, ale mamy też kolejny random kryty na naszym grubym, to jest miłe. To prawda, oni zaraz wbiją na punkt. Mamy, no tak, przegrano. Okej. Ale myślę, że G G. Znaczy,
Good job, team!
no, nieźle było, nie wiem czy to było ze strony tego Alex... Ee, Alexera, czy to jest...
Me?
Ee...
Me suck, me.
A, już koniec, okej.
Go fuck yourself, please.
No, super. Nie, było nieźle. Moim zdaniem było fajna gierka, w miarę wyrównana, bo znaczy na początek dostawaliśmy w tyłek, ponieważ mieliśmy dużo klas wsparcia, ale potem sobie to wyrównaliśmy jako żołnierz, wiem, <laughs> dużo zrobiłem też, uważam, ale no też top scoruję, więc pewnie też dlatego dla mnie była gra dobra, ale... Ale jestem zadowolony, mam nadzieję, że wam również się podobało. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do zobaczenia w następnych odcinkach z gry Team Fortress dwa. Hej, hej!